Otwórzmy proszę wszyscy Ewangelię Mateusza, szesnasty rozdział i przeczytajmy wiersz dwudziesty ósmy. Zaprawdę powiadam wam, że są wśród stojących tutaj tacy, którzy nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w Królestwie swoim. I jeszcze podobny wiersz z Ewangelii Marka, czy raczej te same słowa, tylko troszkę w innym ujęciu, z Ewangelii Marka z dziewiątego rozdziału, wiersz pierwszy. I mówił im: zaprawdę powiadam wam, niektórzy z tych, co tu stoją, nie zaznają śmierci, zanim nie ujrzą Królestwa Bożego nadchodzącego w mocy. I Ewangelia Łukasza, dziewiąty rozdział i dwudziesty siódmy wiersz, ponownie ten sam wiersz. Powiadam zaś wam prawdziwie, niektórzy z obecnych tutaj nie zaznają śmierci, aż ujrzą Królestwo Boże. I muszę powiedzieć, że kiedy stykałem się z tym wierszem, kiedy czytałem ten wiersz, kiedy napotykałem go w swoim czytaniu Słowa Bożego, nigdy nie byłem w stanie go zrozumieć. Te słowa zaprawdę powiadam wam wskazują na jego istotę, na jego wagę. Kiedy Pan Jezus używał tych słów, chciał podkreślić prawdę, którą miał zamiar przekazać. Chciał wezwać ludzi, aby uważnie nadstawili ucha i słuchali. A jednak y, nigdy nie trafiłem do tej pory na interpretację tego wiersza, która pozwalałaby mi rzeczywiście jakoś sercem się jej uchwycić i ją właściwie rozumieć. Te interpretacje, które zazwyczaj słyszałem, czy które sam próbowałem nawet dawać, tak naprawdę widziałem, że nie są idealne. Czasami w naszych środowych dyskusjach stykamy się z takimi problemami, prawda? Spotykamy jakieś wiersze i próbujemy je zrozumieć, ale w końcu musimy wyznać, że tak naprawdę nie jesteśmy pewni. Tak naprawdę nie wiemy, czego to dotyczy. Chwała Bogu, nie jest wiele takich wierszy, ale na takie się napotykamy. Takie spotykamy w naszym czytaniu. I ten, jest to jeden z takich wierszy, który zawsze mnie zastanawiał. Co Pan Jezus naprawdę miał na myśli? Różni poczciwi komentatorzy też podają bardzo różne ciekawe wyjaśnienia.
i różniące się od siebie, wskazujące na, wskazujące na różne wydarzenia, co do których sądzą, że Pan Jezus się odnosił. Ostatnio, jakkolwiek słuchając jednego z kazań mojego kochanego Spurgeona, zetknąłem się z wykładem, który otworzył mi oczy na ten wiersz zupełnie w nowy sposób. I do tego stopnia było to dla mnie poruszające, że postanowiłem z wami się tym dzisiaj podzielić. I jak Spurgeon sam wyznaje w swoim kazaniu, on również zmagał się przez lata z tym wierszem i on sam uzyskał to światło, czytając kazania tak, biskupa Horsley. I jedno z tych kazań pomogło jemu też zrozumieć sens. A więc ja biorę od Spurgeona, Spurgeon wziął to od biskupa Horsley, a nie wiem skąd Horsley to wziął. Czy Duch Boży mu to objawił, czy też gdzieś to wyczytał i jeszcze gdzieś wcześniej ludzie takie zrozumienie mieli. Poprzedzające wiersze, zarówno w Ewangelii Mateusza, jak i w Ewangelii Marka, są niemal identyczne i opisują napomnienia Pana Jezusa skierowane do Jego uczniów. Pan Jezus zbliża się do krzyża, zbliża się do swej męki i patrząc na swoich uczniów, wzywa ich, aby wstępowali w Jego ślady, aby tak jak On oddaje swoje życie, aby wypełnić wolę Bożą, tak samo aby i oni byli gotowi zaprzeć się samych siebie i wziąć na siebie swój krzyż każdego dnia i naśladować Go. I następnie Pan Jezus mówi o niewyobrażalnej cenie, wadze ludzkiej duszy i odnosi się do tego, do tej tragedii utraty duszy, utraty życia, jakie Bóg nam dał, jakie Bóg dla nas zamierzył. I mówi o tym w kontekście swojego przyjścia w chwale razem ze swoimi aniołami, aby sądzić i aby oddać każdemu człowiekowi to, co mu się należy. I wtedy Jezus zatrzymuje się, patrzy na niektórych ze swoich uczniów i wygląda na to, że było tam ich więcej niż dwunastu. Patrzy na niektórych z nich i mówi: zaprawdę powiadam wam, że są wśród stojących tutaj tacy, którzy nie zaznają śmierci, aż ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w Królestwie swoim.
Co Pan Jezus miał na myśli, mówiąc te słowa? Jak te popularne interpretacje, interpretacje tego, wierszy, tego wiersza próbują wyjaśnić Jego słowa? Najbardziej chyba powszechną interpretacją jest przemienienie, które miało miejsce tuż po tych słowach. I rzeczywiście znamienne jest to, że we wszystkich trzech Ewangeliach, gdzie znajdujemy te słowa, już w następnym wierszu mowa jest o tym wydarzeniu, gdzie Jezus bierze tych swoich trzech uczniów na górę Tabor i tam dokonuje się Jego przemiana na ich oczach. I niektórzy mówią, że tutaj jest to przyjście Królestwa Bożego w Jezusie. Ale czy rzeczywiście Pan Jezus to miał na myśli, kiedy mówił, że Syn Człowieczy przyjdzie w Królestwie swoim? Czy możemy spojrzeć na to przemienienie na górze Tabor jako Jego przyjście w Królestwie? Po pierwsze, czy możemy nazwać to przyjściem Syna Człowieczego? Czy gdzie indziej takie wyrażenie w Słowie Bożym odnosi się do tego, co wydarzyło się na górze Tabor? Wszędzie, gdzie Słowo Boże mówi o przyjściu Syna Człowieczego, mówi o Jego przyjściu u kresu czasów. Jeśli spojrzymy na wcześniejszy wiersz w Ewangelii Mateusza, czytamy w nim: albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków jego. I następny wiersz również mówi o przyjściu Syna Człowieczego. Oczywiście zgadzamy się z tym, że na tej górze Tabor Pan Jezus objawił faktycznie swoją chwałę. Ale czy oddał każdemu według uczynków Jego? Czy czytamy tam o aniołach, z którymi tam zstąpił? On tam nawet nie zstąpił, tam był po prostu i został przemieniony na ich oczach. Ponadto to wydarzenie miało miejsce sześć dni później. Dlaczego więc Jezus użył takich słów? Są wśród stojących tutaj tacy, którzy nie zaznają śmierci, jeśli miał na myśli sześć dni, coś co miało stać się za tydzień. Dlaczego nie powiedział wkrótce, bardzo szybko, niedługo? Dlaczego używa takiego wyrażenia? Są wśród stojących tutaj tacy, którzy nie zaznają śmierci.
Coś tutaj nie pasuje. Inni y, widzą słabość tej interpretacji, więc y, mówią, że mowa tutaj jest o zstąpieniu Ducha Świętego. Że to było przyjście Jezusa w swoim królestwie, w swojej chwale. Ale znowu analizując to, i tego nie będę czynił, możemy przedstawić te same argumenty i widać, że to też nie pasuje. To miało sześć miesięcy później. A więc i to nie bardzo jest dobrą interpretacją tego wiersza. Trzecia interpretacja dotyczy zburzenia Jerozolimy. Są tacy, którzy mówią, że Jezus tutaj zapowiadał swoje przyjście w, w sądzie nad Izraelem i za czasów Tytusa w siedemdziesiątym roku, kiedy nastąpiło zburzenie Jerozolimy. A więc niektórzy tak to wyjaśniają, że Pan Jezus mówi, niektórzy, którzy z was tu stoją, nie zaznają śmierci, aż nie przyjdę w trakcie zburzenia Jerozolimy przez Rzym. Ale jak czytamy cały ten kontekst, gdzie to się znajduje, to tam ani słowa o czymś takim nie ma mowy. To w ogóle jakoś nie pasuje do tego, o czym Jezus tutaj mówi. Patrząc na kontekst, tak jak już powiedzieliśmy, Jezus mówi o niebezpieczeństwie utracenia duszy na wieczność. I podczas Jego chwalebnego przyjścia ta strata będzie najbardziej widoczna. Kiedy czytaliście po raz pierwszy ten wiersz, czy myśleliście, że Jezus mówi o zesłaniu Ducha? Czy sądziliście, że Jezus mówi o oblężeniu Jerozolimy? Czy przyszło wam do głowy, że Jezus mógł mówić o tym przemienieniu na górze Tabor w tych wierszach, w tych słowach? Wątpię, że ktokolwiek w sposób automatyczny tak by zinterpretował te słowa. I mam nadzieję, że już teraz jesteście gotowi, aby wysłuchać wyjaśnienia, które wydaje mi się harmonizuje z całym kontekstem i z całą resztą historii i objawienia, które znajdujemy w Słowie Bożym. Jestem przekonany, że to przyjście Syna Człowieczego, o którym tu jest mowa, dotyczy literalnego przyjścia Pana Jezusa Chrystusa na wielki dzień sądu, kiedy oddzieli sprawiedliwych od niesprawiedliwych i odda każdemu człowiekowi to, co się jemu należy. To wierzę, jest proste znaczenie tego wiersza. Natomiast powstaje oczywiście automatycznie pewien problem, którym się za chwilę zajmiemy.
Powstają dwa pytania. Jakiego rodzaju śmierć Jezus miał na myśli? I po drugie, do, do których, do jakich uczniów Jezus kierował te słowa? Po pierwsze, o jakiego rodzaju śmierci Jezus tutaj mówi? Czy Jezus mówi tutaj o fizycznej śmierci, która kończy naszą ziemską egzystencję? Czy też mówi tutaj w tym wierszu o duchowej śmierci, o drugiej śmierci, o wiecznym oddzieleniu od życia Bożego? Do kogo skierował te słowa? Do jakich uczniów? Czy jesteśmy pewni, że w tych słowach jest łaskawa obietnica, że jest w nich takie słowa, na których uczniowie mogą oprzeć swoje oczekiwanie, czy też słowa, które tutaj Pan Jezus kieruje, są skierowane do Jego uczniów, którzy odpadną od wiary, którzy uchwycą ten świat, którzy nie będą chcieli wziąć na siebie swojego krzyża, którzy nie będą gotowi, żeby zaprzeć się samych siebie i którzy będą chcieli zachować swoje życie, zachować swą duszę, ale stracą ją. Jeśli odczytujemy słowa Pana Jezusa w odniesieniu do ziemskiej, fizycznej